Cześć kochani, już w najbliższą sobotę, to jest szóstego grudnia, w Gdańsku, w Galerii Metropolia odbędzie się Festiwal Puch. To jest bardzo ekscytujące. Ja nigdy nie byłam na tym festiwalu, to będzie mój pierwszy raz. Tak będę. Będę prowadzić warsztaty. Na jedne warsztaty ze skarpetek nie ma już miejsc. Jeszcze są ostatnie miejsca na skarpety rzędów skróconych. A rzędy skrócone to jest ważna rzecz, żeby umieć. Ważna czy nieważna? Mi się wydaje, że jest ważna. Warto wiedzieć, co się tam dzieje z tymi rzędami, także zapraszam. Bierzcie te ostatnie miejsca jeszcze. No ale jak nie chcecie przyjść na warsztaty, to oczywiście przyjdźcie na targi. Będzie na pewno fajnie, będzie ubieranie choinki. Co prawda mnie nie będzie, dlatego że będę prowadzić warsztaty, <laughs> ale może uda mi się wpaść na ostatnie dziesięć minut przed zamknięciem. Także kochani, przybywajcie do Galerii Metropolia w Gdańsku. Widzimy się, słyszymy się, bawimy się.